infopodkarpacie.pl.
Jest już z nami, szanowni państwo, tu w Jasienicy Rosielnej, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Bardzo dziękuję. Dzień dobry Państwu. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, że zechcieliście Państwo w piątek o takiej godzinie w środku dnia przybyć tutaj w tak wielkiej liczbie, żeby się spotkać ze mną. Jestem za to ogromnie, ogromnie Państwu wdzięczny. Dziękuję, że chcecie poświęcić swój czas po to, żeby chwilę ze mną porozmawiać. Bardzo dziękuję pani wójt za przywitanie. Bardzo też dziękuję za list, który otrzymałem, a który opisuje tragedię, jaką Państwo przeżyliście nie tak dawno w związku z nawałnicami, które tutaj przeszły nad Państwa gminą, nad miejscowościami, nad Jasienicą Rosielną. Otóż chcę Państwu powiedzieć, że przede wszystkim dziękuję z całego serca strażakom, ochotnikom waszym tutaj i wszystkim tym, którzy pomagali, wszystkim tym rodzinom, tym osobom, które zostały dotknięte przez ten straszliwy kataklizm. Ogromnie za to dziękuję. Dziękuję wszystkim tym, którzy przekazali dary, którzy byli jako wolontariusze po to, żeby pomagać, ratować mienie, po to, żeby usuwać wodę, usuwać szlam, błoto, starać się wykonać te pierwsze działania. Ale przede wszystkim chcę powiedzieć, bo straty są rzeczywiście wielkie, że rozmawiałem w Państwa sprawie z panem premierem Mateuszem Morawieckim i pan premier powiedział, że ustanawia specjalny fundusz, który będzie kilkuletni i z którego będą naprawione te szkody, które tutaj powstały na Podkarpaciu i w Małopolsce w związku z nawałnicami. Także proszę, żebyście się Państwo nie martwili. To nie będzie tak, że będziecie musieli usunąć wszystko i naprawić własnymi siłami gminy, powiatu czy województwa. Nie. Wszystko będzie wsparte z budżetu centralnego. Polskie państwo w takich sytuacjach musi stawać na wysokości zadania i stanie. Oczywiście nie będzie to tak, że wszystko od ręki zostanie naprawione, bo się tak nie da, jak doskonale wiecie, ale zapewniam was, że co najmniej będzie przywrócona wszystkim miejscom dawna świetność, a myślę, że w wielu miejscach tam, gdzie czasem infrastruktura była stara, pojawi się po prostu nowa infrastruktura i chociaż trzeba będzie chwilę zaczekać, to będziecie Państwo mieli lepsze drogi, lepsze mosty i inne urządzenia niż to, co do tej pory było. Proszę Państwa, mówię o tym dlatego, że Chciałbym, żeby polskie państwo na przyszłość było takim państwem, o którym śmiało możemy mówić, że jest państwem silnym, że jest państwem sprawnie działającym. To ważne, dlatego że państwo musi stawać na wysokości zadania. Ja sobie innej Polski po prostu nawet nie chcę wyobrażać. Żyliśmy przez długie lata w państwie, w którym pracowaliśmy i bez przerwy pokazywano nam wzorce gdzieś tam daleko na zachodzie, a my pracowaliśmy i nie widzieliśmy z tego dla siebie jakoś bardzo wyraźnego przysporzenia. Było tak, że ludzie pracowali ciężko, czasem nie było pracy, żeby się dorobić, jak to mówią, żeby zacząć żyć na poziomie, żeby czasem wyjść z biedy, musieli wyjeżdżać za granicę i tam, że tak powiem, w sposób wyraźny, więcej zarabiając, mogli podratować ten rodzinny czy domowy budżet. Otóż, proszę Państwa, moim celem jest to, żeby już nigdy więcej nie trzeba było wyjeżdżać za pracą, żeby można było godziwie zarobić i na godziwym poziomie utrzymać rodzinę. To jest mój cel zasadniczy i najważniejszy. I przez te ostatnie 5 lat, od 2015 roku, zaczęliśmy, bo nie tylko przecież ja rzeczywiście zostałem przez Państwa wybrany na urząd prezydenta Rzeczypospolitej, idąc z programem zmiany podejścia w polskiej polityce w stosunku do tego, co było wcześniej. Mówiłem, krótko mówiąc, choć nie wprost wtedy, że polityka będzie ukierunkowana na człowieka i że człowiek w pierwszej kolejności będzie się liczył. I dlatego, tak jak Państwo żądaliście, od razu wystąpiłem z projektem ustawy obniżającej podwyższony wiek emerytalny. Dlatego wkrótce został ustanowiony program 500+. Dlatego wkrótce został ustanowiony program 500+, który zmienił życie bardzo wielu polskich rodzin wychowujących dzieci. O to właśnie chodziło. Szanowni Państwo, według ogłaszanych wtedy danych bieda wśród dzieci, niedożywienie dotykało ponad 800 tysięcy naszych małych rodaków w całej Polsce. W wyniku wprowadzenia programu 500+ zostało to zredukowane o ponad 90%. To była rewolucyjna zmiana. Jest ze mną tutaj pani premier Beata Szydło. To z panią premier i z panią minister Elżbietą Rafalską dokonaliśmy tego cudu.
Szanowni Państwo, ale to także programy 300+ dla dzieci idących do szkoły na wyprawkę. To pomoc dla tej rodziny pojmowanej wielopokoleniowo. Darmowe leki dla seniorów i kobiet w ciąży, 75+ tak zwane. To, proszę Państwa, 13. emerytura, to godziwe waloryzacje rent i emerytur przez te lata, nie przysłowiowe 3 złote, tylko wreszcie minimum 70 złotych, żeby ludzie poczuli w portfelu, że coś się zmienia i że żyje się po prostu łatwiej. To, proszę Państwa, wreszcie zwolnienia podatkowe dla młodych, zupełne zwolnienie z podatku dochodowego do 26 roku życia, obniżony podatek w pierwszym progu podatkowym z 18 na 17%, obniżony podatek dla małych firm najpierw do 15%, a nie tak dawno do 9%. To są, proszę Państwa, te działania. Teraz obniżki cen gazu bardzo mocne, bo w ciągu ostatnich 5 lat to w sumie obniżka o prawie 18%. To naprawdę bardzo dużo. Poczujecie to Państwo w zimie. Wszyscy ci, co ogrzewają gazem domy. Ale to, proszę Państwa, także ostatnio obniżka VAT-u. To jest, proszę Państwa, polityka, którą ja chcę kontynuować. Polityka prorodzinna. Do tego wszystkiego dochodzi jeszcze ochrona rodziny, ochrona praw rodziców do tego, by wychowywać dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. To ja teraz wniosłem projekt ustawy, zgodnie z którą nie można wprowadzać do szkoły żadnych dodatkowych zajęć prowadzonych przez podmioty zewnętrzne bez zgody rodziców. Nie tylko zgoda dyrekcji, nie tylko zgoda rady szkoły, ale zgoda rodziców też musi być. Rodzice mają prawo kontroli tego, co jest ich dzieciom przekazywane w ramach szkoły i ta kontrola będzie wreszcie teraz rzeczywista w wyniku tych przepisów, które mam nadzieję zostaną szybko uchwalone. Ale to, proszę Państwa, wreszcie, tak jak powiedziałem, przede wszystkim rzetelna, uczciwa polityka prorodzinna i prawdziwa społeczna gospodarka rynkowa deklarowana w naszej konstytucji. Bo społeczna gospodarka rynkowa to sprawiedliwy podział dóbr. Przecież do 2015 roku 50 miliardów VAT-u rocznie było kradzione. Rozpływało się gdzieś w powietrzu, nie trafiało do polskiego budżetu. W wyniku naszych działań kilkadziesiąt miliardów VAT-u dzisiaj trafia do polskiego budżetu z tamtych 50. Ponad 20 miliardów VAT-u, a chyba około 30 już w tej chwili trafia, bo zostało odebrane złodziejom, mówiąc krótko. I proszę Państwa, to widać, bo można realizować wszystkie te właśnie programy. Widać skuteczną politykę podatkową.
Ale ja chcę to kontynuować. Chcę kontynuować tą politykę z jednej strony wspierania polskiej rodziny w każdym calu, wspierania jej i materialnie. Dlatego gwarantuję Państwu, że jeżeli zostanę wybrany ponownie na urząd prezydenta Rzeczypospolitej, to wszystkie te programy, które zostały dla rodziny ustanowione, dla człowieka, będą utrzymane. Nie zostaną ani zlikwidowane, ani ograniczone. Zapewniam Państwa o tym. To także sprawa mojego honoru. Nie tylko tego, że uczestniczyłem w tym, że to powstawało. Ale to, proszę Państwa, także odważna polityka inwestycyjna w naszym kraju, także w mniejszych gminach, także w mniejszych społecznościach, bo Polska musi się równo rozwijać, tak żeby dla każdego była szansa. I w wielkim mieście, i w małej wiosce. W małej wiosce też szkoła musi być wyposażona w szerokopasmowy internet. I tak się stanie w całej Polsce do końca tego roku. Wszystkie szkoły będą światłowodami zasilone w szerokopasmowy internet i każdy uczeń będzie miał do niego równy dostęp, bo to będzie finansowane przez budżet centralny, nie przez budżety gmin. Wszędzie będzie finansowane jednakowo i wszędzie uczeń będzie miał jednakowe szanse. Ale ja chcę, żeby w ciągu najbliższych 5 lat ten szerokopasmowy internet dotarł do każdego domu, dosłownie do każdego. Tak, żeby wszędzie były jednakowe warunki komunikowania się i korzystania z możliwości także czerpania wiedzy z internetu. Ale z tym jest związana, proszę Państwa, moja kolejna propozycja, która już została wstępnie zaakceptowana przez rząd, a mianowicie to, żeby w tej chwili obowiązujące przepisy dotyczące pracy zdalnej, które zostały wprowadzone w związku z pandemią koronawirusa, zostały przeniesione do kodeksu pracy. To proste przepisy, które wprowadziły proste zasady świadczenia pracy zdalnej, co było bardzo wygodne dla przedsiębiorców w okresie pandemii koronawirusa i wielu pracownikom umożliwiły po prostu wykonywanie pracy. Uważam, że one się sprawdziły, w związku z czym trzeba je wprowadzić do kodeksu pracy, żeby już na zawsze pozostała ta zasada, że się pracownik może umówić z pracodawcą, że wykonuje pracę zdalnie, jeżeli może ją przekazać czy wykonać za pośrednictwem internetu. Żeby, proszę Państwa, na przykład jak dziewczyna jest w ciąży i trudno jest jej chodzić do pracy, czy są przeciwwskazania lekarskie, ale może pracować przy komputerze, żeby mogła sobie pracować, bo cóż to przeszkadza? Wtedy nie musi brać zwolnienia, może normalnie wykonywać pracę, ma większe szanse zawodowe, może się realizować. Ale to jest kwestia tego, jak się umówi z pracodawcą. To samo jak ktoś ma jakąś kontuzję.
Albo jeżeli jest osobą z niepełnosprawnością, ale może pracować w zdalny sposób na komputerze, żeby była ta możliwość, żeby uelastycznić w ten sposób możliwość świadczenia pracy, żeby stworzyć dzięki temu także i większe możliwości poszukiwania pracy, żeby, krótko mówiąc, ten rynek pracy stał się bardziej otwarty i lepiej funkcjonujący. To jest moja propozycja na najbliższy czas. Ale przede wszystkim, proszę Państwa, chcę, żeby w Polsce były realizowane inwestycje. Inwestycje, inwestycje i jeszcze raz inwestycje. Właśnie po to, by stworzyć równe szanse, by zwiększyć w Polsce wolność. Wolność przemieszczania się, wolność wyboru miejsca zamieszkania. Bo wolność wyboru miejsca zamieszkania, a także i miejsca pracy jest wtedy prawdziwa, kiedy rzeczywiście nie ma to znaczenia, gdzie mieszkasz, bo jest praca. Bo możesz ją wykonywać, bo możesz realizować swoje ambicje niezależnie od tego, czy mieszkasz w wielkim mieście, czy w małej miejscowości. O to właśnie chodzi, ale do tego muszą być zapewnione warunki życia. Do tego także w mniejszych miejscowościach muszą być instytucje kultury, muszą być obiekty sportu i rekreacji, musi być wspomniany szerokopasmowy internet, muszą być dobre drogi, które czasem, jak jest kataklizm, trzeba odbudować i mostki. Tak. Ale państwo musi stawać na wysokości zadania. To jest nasza wielka szansa. Ja taką właśnie politykę na najbliższe lata chcę realizować. Politykę wspierania rodziny z jednej strony w oparciu o naszą tradycję, o naszą kulturę, o nasz system wartości, który ma ponad 1050 lat, odkąd przyjęliśmy chrześcijaństwo, dzięki czemu polskie rodziny przetrwały najtrudniejsze czasy. Kiedy nas wynaradawiano, kiedy nas niszczono, kiedy były wojny, polskość zawsze przetrwała w naszych rodzinach. Właśnie dzięki naszemu systemowi wartości, dzięki naszej tradycji. Nie możemy pozwolić sobie jej zabrać. Ona jest ważna, trzeba ją pielęgnować, trzeba budować takie instytucje, żeby jakikolwiek zamach na nią był niemożliwy i niedopuszczalny. I ja chcę taką politykę realizować, żebyśmy mogli spokojnie wychowywać nasze dzieci i bezpiecznie. Ale chcę też realizować politykę nowoczesnego rozwoju kraju. Tak, żebyśmy pod względem rozwoju gospodarczego i infrastrukturalnego osiągnęli poziom Europy Zachodniej. Proszę Państwa, to właśnie na to pytanie, jaka będzie Polska i w jakim kierunku pójdzie jej rozwój. Czy będzie ten rozwój szedł naprzód, w kierunku poziomowi rozwoju bogatych państw Europy Zachodniej, a więc dynamicznie coraz lepiej, czy też będziemy się cofali, czy też będziemy cofani. Będą znów likwidowane komisariaty policji, połączenia komunikacyjne, znów ktoś będzie wyprzedawał za bezcen polskie firmy, znów ktoś będzie mówił, że się nie opłaca, bo to polskie jest.
O to właśnie chodzi w tych wyborach. Ja bardzo Państwa proszę, żebyście do tych wyborów szli. Żebyście nie tylko szli i głosowali, ale żebyście namawiali do tego też najbliższych. Żebyście namawiali sąsiadów, przyjaciół, znajomych. Weźcie za telefony, dzwońcie do rodziny po całej Polsce, żeby szli, żeby oddali głos. Bo to jest bardzo ważne, żeby w tych wyborach była wysoka frekwencja. Ale proszę Państwa, bardzo też proszę, żebyście mnie w tym poparli, bo ja chcę taki właśnie rozwój naszego kraju dalej realizować. Chcę to kontynuować. To zależy od wyniku tych wyborów. Jeżeli ci, których namawiacie do oddania głosu, jeżeli ci, których namawiacie do oddania głosu, mają jakiekolwiek wątpliwości, to zadajcie im bardzo proszę tylko jedno pytanie. Jedno. Naprawdę wystarczy moim zdaniem. Zapytajcie się tak: słuchaj, nic ci nie będę mówił. Pomyśl, zastanów się spokojnie, przeanalizuj. Kiedy żyło ci się lepiej, spokojniej? Czy żyło ci się lepiej i spokojniej do 2015 roku, zanim Duda został prezydentem? Czy żyło ci się spokojnie teraz, od 2015 roku do dzisiaj? Odpowiedz sobie na to pytanie i idź na wybory. To wystarczy. Ja wierzę, proszę Państwa, że Polska z ambicjami, Polska, która ma godność, Polska, która chce tej godności bronić, Polska, która będzie miała takie władze, które tej wolności i godności będą broniły, w tych wyborach zwycięży. I dlatego proszę Państwa o wsparcie. Zwyciężymy! Niech żyje Polska! Zwyciężymy, niech żyje Polska! Kochani, chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Wiem, że poszliście do ostatnich wyborów i wiem, że absolutna większość z Państwa głosowała na mnie. Bardzo dziękuję za te oddane głosy. Ale przede wszystkim dziękuję Wam za to, że poszliście do wyborów tak gremialnie i zaufaliście mi, mimo tego nieszczęścia, które was dotknęło w czasie, kiedy ja pełnię urząd prezydenta Rzeczypospolitej. Nigdy wam tego nie zapomnę. Dziękuję.
infopodkarpacie.pl.